Przed nami zadanie z matury podstawowej z 2018 roku, z czerwca, z tego dodatkowego terminu. Zobaczcie, to co najważniejsze. Wiemy, że mamy do czynienia z funkcją kwadratową. Ważna rzecz, że jest tu podany jej wzór, a w tym wzorze, ja go tu przepiszę ten wzór, zobaczcie, i w tym wzorze już nam podano współczynnik a. To a tutaj jest liczbą 1, bo przecież tu jest 1x kwadrat. To dobrze, a jest podane. I dalej wiemy, że do tej paraboli należy także punkt. No to już przepisujemy punkt 0, minus 5 i pamiętamy, że jak jest punkt, to zawsze mamy współrzędną x i y już podaną. Wiemy dalej, że osią symetrii jest prosta x równa się 7. I pamiętamy, że skoro to jest oś symetrii, to oś ma zawsze równanie x równa się p. Czyli teraz popatrzmy, w takim razie rozszyfrowujemy jak detektywi, że p musi być równe 7. I teraz zajrzymy na wzory w tablice matematyczne i mamy tam taki wzór na p minus b podzielone przez 2a. To jest w tablicach wzorów matematycznych i to będziecie mieli dostępne. To kochani, podstawmy sobie proszę w miejsce p siódemkę, w miejsce b no nic nie wstawimy, bo nie znamy tej liczby i 2 razy za nasze a 1, bo żeśmy przecież odkryli, że a jest jedynką. I teraz 2 razy 1 to jest 2, czyli wystarczy to wszystko pomnożyć przez 2, otrzymacie 14 równa się minus b, bo przecież tu się to skasuje. I jeszcze po podzieleniu przez minus 1, żeby zmienić ten znak, otrzymamy, że b, odpowiedź b jest równe minus 14. No to mamy już znalezione b, a w zadaniu szukaliśmy b i c. To wracam teraz do tego wzoru i zapiszemy sobie x kwadrat, a w miejsce b wstawimy minus 14x i plus to nasze szukane c. I znowu uwaga, no mamy przecież informację, że x jest zerem, czyli w to miejsce wstawię 0 i w to miejsce wstawię 0, a za y wstawię minus 5. Przypominam Wam, że y to jest to samo co f od x. No to podstawiamy, czyli za y wstawiam minus 5 i za każdego x podstawiasz sobie Twoje 0. Zobacz, to jest zerem, to jest zerem, czyli wychodzi Ci odpowiedź, że c jest równe minus 5. Podkreślamy i mamy koniec zadania, czyli znaleźliśmy szukane b i c.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.